piętnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku o godzinie dziewiątej dwadzieścia nad rosyjskim Czelabińskiem niebo rozświetliło się niezwykłym blaskiem. Zarejestrowało to wiele kamer przemysłowych i kamerek w samochodach. Był to po raz pierwszy w historii, gdy obiekt pozaziemskiego pochodzenia został zarejestrowany przez tak wiele kamer jednocześnie. Meteor nadleciał ze strony wschodniej z prędkością trzydzieści kilometrów na sekundę i na wysokości stu kilometrów zaczął się rozgrzewać i spalać, wytwarzając tarcie o powietrze. Przez kolejne kilka sekund zwolnił do piętnastu kilometrów na sekundę, ostatecznie wybuchając na wysokości około trzydziestu kilometrów, mniej więcej czterdzieści kilometrów na południe od Czelabińska. Poprzednie zdarzenie takiej skali miało miejsce trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku w rosyjskiej Syberii. W samym środku tajgi, bezkresnego, niezamieszkałego lasu, z nielicznymi osadami rozrzuconymi w odległości kilkudziesięciu kilometrów od siebie, jeden ze świadków opisał: bezpośrednio na północ nad drogą niebo rozdarło się na pół i pojawił się ogień wysoko i szeroko nad lasem. W tym momencie stało mi się tak gorąco, że nie mogłem tego znieść, jakby moja koszula płonęła. Chciałem zerwać koszulę i rzucić ją na ziemię, ale wtedy niebo się zamknęło i nastąpił głośny huk, po czym zostałem wyrzucony na kilka metrów. Na początku dwudziestego wieku ciężko było oszacować skalę obiektu, który wleciał w atmosferę. Ze względu na odizolowanie tego terenu oraz nieliczne relacje świadków, można było w sumie tylko i wyłącznie na podstawie tych relacji świadków określić, jaka była trajektoria lotu oraz można było zbadać miejsce samego zdarzenia. Na przestrzeni następnych dziesięcioleci wielokrotne ekspedycje badające te tereny, a później technologia zdjęć satelitarnych pozwoliły na dokładniejsze zbadanie, jaka była skala zdarzenia w Tungusce. W dwa tysiące trzynastym roku, gdy na niebie pojawiła się smuga światła, fala uderzeniowa dotarła dopiero dwie minuty później. Ej, taki spoiler alert. W momencie, gdy oglądałem Oppenheimera i był ten ostatni wybuch, pamiętam, że jak tylko był pierwszy błysk, ja zasłoniłem uszy, bo wiedziałem, że w pewnym momencie <laughs> nadleci ta fala uderzeniowa i mimo wszystko i tak się przestraszyłem. <laughs> Także to, to było dość zabawne. Ilość nagrań i danych ze zdarzenia nad rosyjskim miastem pozwoliła wrócić do tematu Tunguski. Dzięki punktowi odniesienia udało się oszacować ze znacznie większą precyzją, jak wyglądał przebieg tamtego zdarzenia z początku dwudziestego wieku. Choć meteor nad Czelabińskiem niemal całkowicie rozpadł się na wysokości trzydziestu kilometrów, jego eksplozja wyzwoliła falę uderzeniową porównywalną z wybuchem trzydziestu bomb atomowych zrzuconych na Hiroshimę. Eksplozja meteoru jest szacowana na około czterysta trzydzieści kiloton, a bomba atomowa Little Boy, która została zrzucona na Hiroshimę, miała około piętnastu kiloton. W przypadku Tunguski sto lat wcześniej szacuje się, że wybuch był znacznie większy i mógł sięgać nawet od dziesięciu do trzydziestu megaton. To średnio około dwadzieścia do sześćdziesięciu razy więcej niż w Czelabińsku.
Lub może dla innego porównania, największy ładunek wybuchowy kiedykolwiek zdetonowany przez człowieka to Car Bomba. Zrzucony ładunek termojądrowy nad archipelagiem Nowa Ziemia, który miał około sześćdziesiąt megaton. Katastrofa tunguska w takim zestawieniu to mniej więcej dwadzieścia do pięćdziesięciu procent taki, takiego wybuchu. Wielkość obiektu, który wszedł w atmosferę nad syberyjską tajgą, szacuje się na sześćdziesiąt pięć metrów średnicy. Meteor w Czelabińsku miał około osiemnastu podczas wejścia w atmosferę. Ludzie zaskoczeni niespodziewanym blaskiem na niebie podziwiali smugę dymu pozostawioną przez meteor. Mark Boslough, amerykański fizyk pracujący w Los Alamos i jeden z członków badających skutki zdarzenia w Czelabińsku, powiedział: choć praktyka z czasów zimnej wojny jest może dość nietypowa, najlepszą opcją w przypadku takiego zdarzenia jak meteor w Czelabińsku jest kucnąć i się schować, jak w przypadku wybuchu bomby atomowej. Prawie tysiąc pięćset osób odniosło obrażenia i zdecydowana większość od odłamków szkła z szyb wypadających z okien. Dlatego gdy zobaczysz na niebie smugę taką tego typu, to najlepiej odejść od okna, szybko zakryć uszy, gdzieś stanąć w jakimś bezpiecznym miejscu i no, nie wiem, trzymać kciuki. <laughs> Ale nie martwcie się, statystycznie szansa na to, że taki meteor się przytrafi, no to jest jeden na sześćdziesiąt lat, a w przypadku takiego meteoru jak w Tungusce, no to jest jeden na tysiąc lat. Meteoryt, który został po meteoroidzie... Yy, w sumie czekajcie, bo ja myślę, że może część z was tego nie rozróżnia. Meteoroid to jest ten obiekt, który znajduje się w przestrzeni kosmicznej. To są okruchy skalne, to są duże skały, mniejsze, większe, przez najdrobniejszy jakiś piasek do kilkucentymetrowych lub nawet wielometrowych. W przypadku wielometrowych to już mówimy raczej o asteroidach. Gdy takie obiekty wpadają w atmosferę, w taką ciepłą, letnią noc, to obserwujemy spadające gwiazdy i to zjawisko nazywamy meteorami. Meteor to jest zjawisko tej smugi świetlnej, która zostaje po wpadającym meteoroidzie w atmosferę. Gdy meteoroid spadnie na Ziemię, no wówczas nazywamy to meteorytem. <laughs> Tak, mamy tutaj trzy określenia na to, tak, ale każdy opisuje zupełnie co innego. Większość meteoroidów spala się w atmosferze, lecz tak mniej więcej pięć do dziesięciu w ciągu roku spada na Ziemię. Jednak zazwyczaj powietrze stawia na tyle duży opór, że te obiekty spadają na Ziemię z prędkością graniczną. To jest mniej więcej tak, jakbyśmy stali na wysokim budynku, wzięli kamyczek i upuścili go i obserwowali jego spadek. On dotrze sobie do pewnej swojej maksymalnej prędkości, ponieważ opór powietrza będzie stawiać mu siłę przeciwstawną do kierunku, w którym będzie spadać. Osiągnie tą maksymalną prędkość i sobie upadnie na ziemię. I tak samo jest mniej więcej w przypadku tych meteorytów, które spadają. Większość z nich nawet nie pozostawia po sobie najmniejszego krateru, ewentualnie jakieś niewielkie zagłębienia w ziemi. Tak więc, meteoryt, który pozostał po meteoroidzie spadającym nad Czelabińskiem, to półtonowy, około półtora metrowy fragment skały, który został wyłowiony z jeziora Czebarkul. Upadając na lutowe, zamarznięte jezioro, zrobił sześciometrowy przerębel w lodzie.
Na przestrzeni ostatnich tysięcy lat nie było takiego zdarzenia, żeby meteoryt, który spadł na Ziemię, spowodował zniszczenia na terenach, na których mieszkali ludzie. No i tutaj muszę zapauzować, ponieważ podczas montażu postanowiłem, że zweryfikuję sobie tą wiadomość i okazuje się, że mylę się chyba. Ale nie jestem pewny, ponieważ tutaj też jest napisane, że nie są pewni. Qingyang Event. Zdarzenie w Qingyang w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym roku mówi o dziesięciu tysiącach zabitych osobach przez deszcz meteorytów. Jednak osoby badające ten temat nie są zgodne co do jednej wersji wydarzeń i wcale to nie musiał być deszcz meteorytów. Niemniej jest coś takiego. Około trzy tysiące lat przed naszą erą na dzisiejszej północnej krawędzi Poznania, w miejscu, które nazywa się Morasko, uderzyły w ziemię odłamki meteoroidu, tworząc sześć dużych kraterów o średnicach od dwudziestu do dziewięćdziesięciu metrów. Największy meteoryt wydobyty zaledwie w dwa tysiące dwunastym roku waży ponad dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Najbardziej znanym kraterem na świecie jest chyba najlepiej zachowany do dzisiejszych czasów swoją drogą krater, który nazywa się Meteor Krater lub <laughs> krater Barringera. Powstały około pięćdziesiąt tysięcy lat temu, znajdujący się w Stanach Zjednoczonych w Arizonie, ma ponad jeden kilometr średnicy i sięga około sto siedemdziesiąt metrów w głąb ziemi, a to, co uderzyło w to miejsce, to około pięćdziesięciometrowa asteroida. Jest to zdecydowanie najbardziej widowiskowy z takich obiektów. Suchy klimat pustynnej Arizony i stosunkowo niewielki czas od tego zdarzenia dobrze to zakonserwowały, no i nie doszło do zbyt dużej erozji tego terenu. Siłę uderzenia szacuje się na około dziesięć megaton, czyli bardzo porównywalnie z Tunguską, można powiedzieć, że nawet trochę mniej. I tutaj jest w sumie dobry moment, żeby zadać pytanie, dlaczego w Tungusce nie powstał w takim razie krater? Według założeń obiekt, który uderzył w Arizonie, miał zupełnie inny skład niż ten, który wybuchł nad Tunguską, no bo tutaj ciężko powiedzieć o uderzeniu, choć jego fragmenty oczywiście spadły na ziemię. Takie obiekty składają się w dużej części ze skał, żelaza lub lodu. I ten lód tutaj jest bardzo kluczową częścią takiego meteoru, ponieważ jeśli meteor ma bardzo dużo lodu, podczas wchodzenia w atmosferę tarcie wytwarza na tyle dużą temperaturę, że lód szybko zamienia się w parę i powoduje eksplozję tego meteoru. Jest to dokładnie to, co mogliśmy zaobserwować na nagraniach z Czelabińska. Idąc skalą kraterów w górę, zaczyna się robić coraz ciężej, żeby zauważyć w ogóle krater. Dla przykładu ponad dziesięciokrotnie większy krater znajdujący się w Kazachstanie o średnicy prawie czternastu kilometrów. Właściwie to bardzo ciężko go zauważyć w ogóle, czy tutaj jest jakikolwiek krater. Zhamanshin to krater, który powstał około dziewięćset tysięcy lat temu i jest to ostatnie tak duże wydarzenie, które spowodowało skutki porównywalne do zimy nuklearnej, jednocześnie nie powodując masowego wymierania życia na naszej planecie. I teraz szybko wchodzimy do skali makro. Jezioro Bosumtwi w Ganie to krater o średnicy około dziesięć kilometrów powstały około miliona lat temu. Jezioro L G... L G...
In the beginning, in the beginning.
L G G <laughs> Jezioro Elgygytgyn to krater na Półwyspie Czukockim o średnicy dwunastu kilometrów, powstały około trzy i pół miliona lat temu. Karakul w Tadżykistanie to krater o średnicy pięćdziesiąt dwa kilometry, powstał między pięć i dwa miliony lat temu. Jak możecie zobaczyć, te kratery, które przed chwilą wymieniłem, to są jeziora meteorytowe. Pokazuje to, jak niezwykle natura zawsze zaadaptuje największe zagłębienia, które znajdują się w terenie, do tego, żeby napełnić taki zbiornik wodą. A największy taki akwen na świecie składa się z dwóch połączonych ze sobą kraterów. Ale tej nazwy to ja chyba nie dam rady przeczytać, jak mam być szczery. Próbowałem znaleźć poprawną wymowę po inuicku, ale nie wiem, nie wiem. Jak ktoś z was wie, jak to wymówić, możecie mi napisać fonetycznie w komentarzu, albo nie wiem, jak ktoś z was widział, gdzie można <laughs> znaleźć tą wymowę, to też dajcie znać. Mój ulubiony krater to zdecydowanie jezioro, które znajduje się w Kanadzie. Jezioro Manicouagan to krater o średnicy około stu kilometrów. Wiecie? sto kilometrów! Na mapie wygląda to naprawdę niezwykle, ponieważ ma to kształt takiego naprawdę regularnego pierścienia. A największe z obiektów, które kiedykolwiek uderzyły w naszą planetę, pozostawiły po sobie, no, powiedzmy, takie megastruktury, które nawet do końca nie przypominają kraterów. Chicxulub to krater u wybrzeży półwyspu Yucatan w Meksyku. Ej, swoją drogą zobaczcie, co fajnego wyskakuje w Google, jak się wyszuka ten krater. Powstały około sześćdziesiąt sześć milionów lat temu krater znajduje się do połowy w Zatoce Meksykańskiej i szacuje się, że jego średnica wynosi około sto pięćdziesiąt kilometrów. Obiekt, który uderzył w to miejsce, miał około dziesięć kilometrów średnicy i gdy spojrzymy na linię czasową, dokładnie w tym samym momencie przypada ostatnie masowe wymieranie. W ogóle bardzo lubię patrzeć na ten timeline, bo widać tutaj, jak względnie niedawno gdzieś tam w skali historii naszej planety żyły dinozaury, a tutaj na samym końcu macie w momencie tutaj, tutaj tu są ludzie. <laughs> No tu. Siła tego uderzenia jest oszacowana na około siedemdziesiąt dwie teratony dynamitu. Teratony. Mamy kilo, mega, giga, tera. Jakbyśmy chcieli przeliczyć sobie teraz na przykład na carbombę, to mielibyśmy osiemset czterdzieści tysięcy razy większą siłę. To jest, to jest bez sensu w ogóle to porównać, <laughs> jak mam być szczery. Vredefort to megastruktura znajdująca się w R P A, powstała około dwa miliardy lat temu podczas zderzenia z obiektem o wielkości między dwadzieścia a dwadzieścia pięć kilometrów. Średnica wynosi około sto siedemdziesiąt kilometrów, lecz po tak długim czasie, ruchach tektonicznych i ogólnych zmianach na naszej planecie mówi się, że cały krater jako na samym początku mógł mieć nawet trzysta kilometrów swojej średnicy. Macie tutaj porównanie na mapie Polski, jakby wyglądał taki krater trzysta kilometrów. <laughs> Ogólnie takie najstarsze zderzenia, no to one nawet nie miały wpływu na życie na naszej planecie, bo po prostu jak zobaczymy ten timeline, no to życia na naszej planecie jeszcze wtedy za bardzo nie było. Zakładamy, że Vredefort jest największym kraterem znajdującym się aktualnie na naszej planecie. Ale zakładamy również, że mogą istnieć inne przypuszczalnie większe nawet struktury. Na przykład region Bohemia w Czechach, który ma pewne cechy krateru. Ale jak dotąd nie zostało to udowodnione, żeby był to krater po jakimkolwiek zderzeniu. Lub anomalia magnetyczna w Bangi w Republice Środkowoafrykańskiej, gdzie niemal osiemsetkilometrowy obszar posiada jakieś ogromne zaburzenie pola magnetycznego i kompasy na tym terenie po prostu wariują. Nadal jesteśmy w trakcie odkrywania naszej planety i niewykluczone, że jeszcze za naszego życia odkryjemy jakieś naprawdę, naprawdę interesujące megastruktury, które znajdują się na naszej planecie, a ogólny dostęp do zdjęć satelitarnych pozwala coraz większej liczbie ludzi dostrzegać takie obiekty. Zachęcam wpaść na stronę Earth Impact Database. Tam możecie zobaczyć znacznie więcej struktur, które powstały w wyniku kolizji jakichś pozaziemskich obiektów z naszą planetą. A jeśli obawiasz się, że coś spadnie na Ziemię, nie martw się, no szansa na to jest mniejsza niż to, że zostajesz łapkę w górę pod tym filmem. <laughs> I zobacz sobie moje pozostałe filmy. Możesz zobaczyć tutaj na przykład najgłębsze obiekty wykopane kiedykolwiek przez człowieka, a tutaj miasta, do których nie ma połączenia drogowego. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Na razie.